Panowie posłowie, bardzo dziękuję za zaproszenie na posiedzenie tej komisji, której celem ma być wyjaśnienie przypadków nielegalnej inwigilacji za pomocą systemu Pegasus, narzędzia, którego używanie w polskim porządku prawnym w moim najgłębszym przekonaniu nie jest legalne. W dniu dzisiejszym wystąpię przed Państwem w podwójnej roli. Z jednej strony jestem ofiarą przestępstwa, nielegalnej inwigilacji, skierowanej przeciwko mnie tylko dlatego, że jako prokurator, który wykonywał swoją pracę, wszczęłam śledztwo w sprawie tzw. wyborów kopertowych w Polsce, w sprawie bardzo niewygodnej dla polityków rządzącej partii. To śledztwo zostało mi odebrane i po 4 godzinach zakończone. Jestem również członkiem Stowarzyszenia Niezależnych Prokuratorów Lex Super Omnia, którego członkowie są szykanowani, dyscyplinowani, wysyłani w karne delegacje tylko dlatego, że krytykują upolitycznienie prokuratury i naruszanie jej niezależności przez Zbigniewa Ziobrę, który, będąc politykiem, pełni jednocześnie funkcję prokuratora generalnego. Jako czynny nadal i urzędujący prokurator nie mogę jednak pominąć też pewnych bardzo istotnych w mojej ocenie elementów dotyczących prawnych aspektów zaistniałej sytuacji. Pierwszą informację o możliwości włamania na mój telefon przy użyciu Pegasusa uzyskałam drogą mailową z firmy Apple 23 listopada ubiegłego roku. Ta informacja została ponowiona w dniu 24 listopada już w formie bezpośredniej wiadomości tekstowej wysłanej na mój numer telefonu. Z tego alertu wynikało, że firma Apple jest przekonana, że mój telefon był celem cyberataku ze strony służb państwowych, a sprawcy zaatakowali mnie indywidualnie, to jest wybrali mnie na cel tego ataku z uwagi na to, kim jestem i co robię. W tym alercie było też ostrzeżenie, że jeżeli iPhone został przejęty przez służby, zyskały one zdalny dostęp do wszystkich moich wrażliwych i poufnych danych, komunikatorów, a także do kamery i mikrofonu telefonu. Dla pełnej oceny tej informacji uzyskanej od firmy Apple istotny jest przy tym fakt, że 23 listopada 2021 roku firma ta poinformowała opinię publiczną o skierowaniu pozwu do sądu przeciwko izraelskiej firmie NSO Group, producentowi Pegasusa, za działania na szkodę użytkowników urządzeń Apple. I w związku z tym złożonym pozwem tego samego dnia Apple poinformowała niewielką liczbę swoich użytkowników, w tym również mnie, że mogli być celem takiego ataku. Mając tą świadomość, 25 listopada złożyłam zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa do Prokuratury Okręgowej w Warszawie o przełamaniu zabezpieczeń informatycznych mojego telefonu i bezprawnego pozyskania znajdujących się w nim danych. 28 listopada 2001 roku skontaktował się ze mną ekspert Citizen Lab John Scott Railton, którego pewnie mieli Państwo okazję poznać i wysłuchać podczas posiedzeń komisji.
Nawiązaliśmy kontakt i mój telefon został poddany zdalnej diagnostyce w celu zweryfikowania faktu cyberataku Pegasusem. Po przeprowadzonych badaniach przez Citizen Lab okazało się, że w okresie od czerwca do sierpnia ubiegłego roku mój telefon został sześciokrotnie zainfekowany oprogramowaniem Pegasus. I tu taka chwila pewnej osobistej refleksji. Ja dokładnie w tym momencie pamiętam chwilę, kiedy zadzwonił do mnie ekspert Citizen Lab i poinformował, że mój telefon został rzeczywiście zhakowany. I to, co było do tej pory pewną niepewnością, potwierdziło się. I mimo tego, że nic złego nie zrobiłam, mimo tego, że nie popełniłam żadnego przestępstwa, że przestrzegam prawa, jestem uczciwym obywatelem, państwo, którego jestem również funkcjonariuszem, postanowiło użyć wobec mnie tak bezwzględnego i tak bezprawnego narzędzia. Ta świadomość, że zostałam odarta całkowicie z prywatności, że ktoś uzyskał dostęp do wszystkich, nawet najbardziej intymnych aspektów mojego życia, miał wgląd bez żadnych ograniczeń w każdą jego sferę, nie tylko życia osobistego, ale również zawodowego i że dotyczy to każdej osoby, która miała ze mną kontakt, rodziny, znajomych, współpracowników. Jest to uczucie, którego naprawdę nie życzę nawet najgorszemu wrogowi. Ofensywność oprogramowania Pegasus, jego możliwości techniczne skutkują totalną i nieograniczoną w czasie inwigilacją, przejęciem całkowitej kontroli nad telefonem, przechwyceniem całej jego zawartości, od SMS-ów, maili, listy kontaktów, hasła dostępów do aplikacji bankowych, zdjęcia, dokumenty, kalendarz, lokalizację, również śledzenie, podsłuchiwanie, rejestrowanie aktywności każdej osoby i każdego miejsca z otoczenia osoby inwigilowanej tym programem przez mikrofon i kamerę. To wszystko sprawia, że używanie Pegasusa przez służby specjalne jako narzędzia do kontroli operacyjnej jest bezprawne. Co więcej, program ten, łamiąc zabezpieczenia telefonu, umożliwia umieszczanie w nim nowych danych informatycznych, treści, których wcześniej tam nie było. Umożliwia zmianę danych dotychczasowych, czy też usuwanie danych, które tam były. Telefon, który został zaatakowany Pegasusem, pozostaje takim na zawsze. Pegasus ma możliwość zmiany oprogramowania fabrycznego urządzenia, pozostawienia luk w systemie, które umożliwiają nieautoryzowane wejścia i pozyskiwanie danych w przyszłości. Więc śmiało można powiedzieć, że Pegasus jest bronią o charakterze cybernetycznym i nie może być legalnie stosowany do przewidzianej prawem kontroli operacyjnej.
Dlatego też po złożonym przeze mnie zawiadomieniu o popełnieniu przestępstwa byłam dwukrotnie przesłuchiwana. Zadeklarowałam, że udostępnię polskim organom ścigania swój telefon do badań. Zawnioskowałam o zwrócenie się do firmy Apple o zabezpieczenie danych informatycznych będących w posiadaniu tej firmy, a potwierdzających fakt włamania na mój telefon. Prokuratura po niespełna miesiącu odmówiła wszczęcia postępowania w tej sprawie, uznała, że nie ma tutaj żadnego przestępstwa. Na tą decyzję złożyłam zażalenie zgodnie z polską procedurą do sądu. Pomimo upływu prawie 9 miesięcy nie mam żadnej informacji, co z tą sprawą aktualnie się dzieje. Szanowni Państwo, oczywistym jest, że w celu ścigania najgroźniejszych przestępstw, w celu rozpoznawania, zapobiegania, zwalczania przestępczości powinna być wykonywana kontrola operacyjna. Jednakże zgodnie z prawem, zgodnie z polskim porządkiem prawnym, taka kontrola może być podejmowana przez służby tylko wówczas, kiedy w danej sprawie wobec określonej osoby inne środki wykrywcze czy dowodowe okazały się bezskuteczne albo nieprzydatne. I tak kontrola operacyjna, ponieważ jest środkiem ostatecznym, bo stanowi ogromną ingerencję w konstytucyjne prawo każdego z nas do prywatności i wolności komunikowania się, musi mieć precyzyjną i jasną podstawę prawną. A w demokratycznym państwie, w demokratycznym społeczeństwie może być podejmowana wyłącznie w celu obrony społeczeństwa przed przestępczością i patologiami. W Polsce na podstawie dotychczasowych ustaleń Najwyższej Izby Kontroli nie mamy wątpliwości, że nabywcą oprogramowania Pegasus w 2017 roku było Centralne Biuro Antykorupcyjne. Centralne Biuro Antykorupcyjne zgodnie z polskimi przepisami może podejmować kontrolę operacyjną wyłącznie w zakresie swoich kompetencji przyznanych mu ustawą w odniesieniu do konkretnie wyliczonych przestępstw wskazanych w ustawie. Przy czym istotne jest, że CBA, Centralne Biuro Administracyjne, Antykorupcyjne, może korzystać z tej kontroli operacyjnej tylko w takim celu, jakim jest zwalczanie korupcji w życiu publicznym, gospodarczym, także do zwalczania działalności godzącej w interesy ekonomiczne państwa. I chcę w tym momencie kategorycznie podkreślić, że nie znajduję żadnych podstaw ani faktycznych, ani prawnych, aby w tym kontekście służba ta mogła podejmować wobec mnie jakiekolwiek działania oparte na przepisach prawa.
Polski minister sprawiedliwości, będący jednocześnie prokuratorem generalnym Zbigniew Ziobro, publicznie deklaruje, że z tego co pamięta, nie wyrażał zgody na wykorzystanie Pegasusa do kontroli operacyjnych prowadzonych przez służby za zgodą sądu. Oświadczenie Zbigniewa Ziobry, które w mojej ocenie jest niewiarygodne, ma jeszcze jeden aspekt. Jest on prokuratorem generalnym. Prezentuje publicznie brak jakiejkolwiek wiedzy o stosowaniu Pegasusa w Polsce, mimo że jako prokurator generalny, zgodnie z przepisami, sprawuje kontrolę nad czynnościami operacyjno-rozpoznawczymi, ma prawo w nie wglądu i, co najważniejsze, okresowo analizuje dopuszczalność stosowania środków technicznych z uwagi na ich rodzaj, miejsce i sposób wykorzystania. Zatem nie ma możliwości, chyba że jest to celowe niedopełnienie obowiązków w tym zakresie przez prokuratora generalnego, aby nie wiedział on, że Pegasus w Polsce był wykorzystywany. Szanowni Państwo, kończąc swoją wypowiedź, oddając się do Państwa dyspozycji, jeśli chodzi o ewentualne pytania, chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na pewne wnioski, które nasunęły mi się w tej sprawie, do których doszłam jako praktyk, jako prokurator prowadzący postępowania. Pegasus jest systemem do wykorzystania, do którego służby nie potrzebują żadnej technicznej współpracy ze strony operatorów telekomunikacyjnych, co jest zasadą przy legalnie zarządzonej kontroli operacyjnej. Kontrola operacyjna w Polsce jest regulowana szeregiem aktów prawnych, natomiast nie przewidują one i zapewne nadal nie regulują stosowania tego środka technicznego, a więc nie można w żaden sposób powoływać się na legalność jego wykorzystania. A to z kolei rodzi pokusę funkcjonariuszy do wykorzystywania tego oprogramowania poza wszelką kontrolą i bez jakiegokolwiek dokumentowania przypadków jego użycia. Pegasus jest systemem, który z założenia miał nie pozostawiać żadnych śladów na telefonach, na urządzeniach, na których był instalowany. Co więcej, ma zaprogramowaną funkcję samousuwania w chwili, gdy uzna, że podejmowane są jakieś próby jego namierzenia. Jeśli na czele polskich służb stoją osoby takie jak Mariusz Kamiński, osoba, która w 2015 roku została wprawdzie nieprawomocnie skazana za nadużycia i wyłudzenia zgód na przeprowadzanie kontroli operacyjnych, to jeśli, mając możliwość i mając dostęp do narzędzia nie pozostawiającego żadnych śladów swojego użycia, jednocześnie mającego tak potężne możliwości techniczne, które umożliwia dostęp do całego życia osoby inwigilowanej w ten sposób, służby państwowe nie wykorzystały tej możliwości w sposób pozaprawny, I nie w celu ścigania przestępstw, a w celu uzyskania wiedzy jako takiej, że założono, że jak się szuka, to się coś znajdzie. I może nie dowody przestępstwa, a na przykład materiały dyskredytujące czy też mogące posłużyć do szantażu. I pozwolę sobie zakończyć takim stwierdzeniem, że naszym zadaniem i zadaniem państwa jest bezwzględne wyjaśnienie kwestii używania tego rodzaju oprogramowań nielegalnych. Zacytuję tu może zdanie angielskiego filozofa z przełomu XVI i XVII wieku, Francisa Bacona, który powiedział, że wiedza to władza. I państwa zadaniem jest sprawić, aby ta władza nie pozostała bez kontroli. Jeżeli Polska, jak i inne kraje europejskie mają pozostać demokratycznymi państwami prawa, nie ma innej drogi niż rzetelne wyjaśnienie tej kwestii i zapewnienie takich podstaw prawnych, aby takie sytuacje nigdy się nie powtórzyły, aby nie dochodziło do nielegalnych inwigilacji obywateli krajów tylko dlatego, że z jakichś powodów są oni niewygodni dla władz swojego kraju. Dziękuję.
Thank you, Ms. Wrzosek. Before I
Dziękujemy pani Wrzosek. Zanim przekażę głos panu Giertychowi, ci z Państwa, którzy chcą wziąć udział w sesji pytań, prosimy o sygnał, żebyśmy mogli zrobić listę mówców. Prosimy pana Giertycha, również 10 minut.
Przewodniczący. Szanowni Państwo, John Scott Righton, jeden z dyrektorów Citizen Lab, powiedział, że Pegasus to jest taki kanarek w kopalni węgla. Kanarki w kopalniach węgla używali górnicy przed wieloma laty, aby wskazywały poprzez reakcję swego organizmu na pojawienie się metanu, śmiertelnego gazu, który groził śmiercią tych ludzi. Czym jest ten metan? Metan to jest autorytaryzm, szanowni państwo. Używanie Pegasusa wskazuje na to, że mamy do czynienia z zagrożeniem w danym państwie, zagrożeniem autorytaryzmem. Jest bardzo istotna różnica, jeżeli chodzi o motywy działania ze strony rządzących. Różnica pomiędzy używaniem nawet wątpliwych legalnie programów, ale do zwalczania terroryzmu czy bardzo poważnej przestępczości, a używaniem <clears throat> tych programów do zwalczania opozycji. W Polsce mieliśmy do czynienia z używaniem Pegasusa do zwalczania opozycji.
Jako przykład podam, oczywiście bardziej znana jest sprawa pana senatora Brejzy i używanych jego SMS-ów manipulowanych do ataku w czasie kampanii wyborczej w 2019 roku, ale również dotyczyło to mnie. Na przykład robiono stenogramy z moich rozmów z panem przewodniczącym ówczesnym Rady Europejskiej Donaldem Tuskiem i badano, czy w tych rozmowach można znaleźć coś nielegalnego. Ja byłem prawnikiem, adwokatem i do dziś jestem Donalda Tuska w różnych sprawach. Robienie stenogramów rozmów adwokata z klientem w każdym demokratycznym kraju to jest ciężkie przestępstwo. Jeżeli natomiast dotyczy klienta, który jest potencjalnym czy aktualnym liderem opozycji, to jest to wprost droga do autorytaryzmu. Takiego autorytaryzmu, jaki widzimy w Turcji, na Białorusi czy w Rosji. Praworządność blokuje autorytaryzm. Ten konflikt, który jest pomiędzy Komisją Europejską, Parlamentem Europejskim, a rządem polskim odnośnie praworządności, to jest konflikt o to, czy kraj członkowski, Polska będzie krajem autorytarnym czy demokratycznym. Praworządność blokuje autorytaryzm, blokuje złodziejstwo, które w naszym kraju ma rozmiary w tej chwili niewyobrażalne. Złodziejstwo zorganizowane, chronione przez prokuraturę, chronione przez służby specjalne, w którym grupa, partia rządząca uwłaszcza się na mieniu publicznym. Praworządność również blokuje możliwość jawnego prześladowania opozycji. Różnica pomiędzy Polską a Rosją jest istotna, proszę Państwa. My jeszcze zachowaliśmy praworządność w tym zakresie, że istnieją niezależne sądy, które w niektórych sprawach blokują możliwość rządowi jawnego prześladowania opozycji. W mojej sprawie 9 razy sądy odmawiały różnych form prześladowania mnie. I uwierzcie Państwo, praworządność to nie jest abstrakcja, jak się ma kajdanki na rękach. Praworządność to nie jest abstrakcja, jak się oczekuje na orzeczenie sądu aresztowego. To nie jest abstrakcja. To jest coś bardzo realnego. I dopóki człowiek tego sam nie przeżyje, tak jak miałem niestety dzięki Prawu i Sprawiedliwości okazję, to tego nie poczuje, że ten spór, który wygląda na teoretyczny spór o jakieś tam wartości, w konkretnym wymiarze konkretnego człowieka ma bardzo konkretny wymiar zimnych kajdanek na rękach.
Moją ojczyznę od takiego autorytaryzmu, jaki jest w Rosji czy na Białorusi, gdzie opozycjoniści po prostu siedzą w więzieniach pod fałszywymi różnymi zarzutami, dzieli ta wąska grupa sędziów, którzy się nie poddają. Tych, którzy po prostu wbrew prześladowaniom. W moich sprawach sędziowie za wydawane orzeczenia później mieli rozpoczynane sprawy dyscyplinarne. Ci sędziowie, którzy się nie poddają, to jest blokada w naszym kraju przed autorytaryzmem. Też wolne media bronią w każdym kraju demokrację przed przekształceniem w autorytaryzm. Również w Polsce mamy ciągle wolne media <clears throat> i to jest w związku z tym ogromna szansa na to, żebyśmy również pokazali, i myślę, że to będzie dla wielu krajów bardzo ciekawy przykład, w jaki sposób wychodzi się z zagrożenia autorytaryzmu. Bo Polska wyjdzie z tego zagrożenia. Mamy za rok wybory, które zmienią kształt naszego kraju. Wszystkie sondaże na to pokazują. I nastąpi przywrócenie pełnej praworządności również w tym zakresie, który teraz nie funkcjonuje, czyli w prokuraturze. Takie osoby jak pani prokurator Wrzosek przestaną być prześladowane. I rozpocznie się również rozliczenie tych, którzy okradli nasz kraj. W sposób legalny, praworządny będziemy te kwestie rozliczać. Również nastąpi wyjaśnienie w Polsce sprawy Pegasusa. Jestem przekonany, że za rok nie będzie takiej sytuacji, jak tutaj wspomniał pan przewodniczący, że rząd polski odmawia współpracy z komisją. Myślę, że za rok rząd polski będzie w pełni współpracował i pomoże również w wyjaśnieniu tych okoliczności, które państwa w tej sprawie interesują. Myślę również, że powinniśmy rozważyć na kanwie również Parlamentu Europejskiego zbudowanie mechanizmów w Unii Europejskiej, które bronią każdy kraj przed popadnięciem w autorytaryzm. Bo to nie jest tak, że ktokolwiek jest wolny od zagrożenia autorytaryzmem. W historii mieliśmy wiele przykładów w różnych krajach, gdzie demokracja upadała z różnych powodów, ale najczęściej była to oczywiście chciwość w danej partii rządzącej, która wygrywała wybory demokratyczne, a później przekształcała kraj w coś, co zagrażało obywatelom i zagrażało oczywiście sąsiadom. Powinniśmy wypracować jakieś mechanizmy, które powodują, że przynajmniej trzy zasadnicze rzeczy w Europie są nienaruszalne.
To jest kwestia wolnych mediów, bo bez tego demokracja bardzo szybko przekształca się w autorytaryzm. Mieliśmy również w Polsce próbę zniszczenia głównej stacji prywatnej. To miało miejsce rok temu. Była próba wywłaszczenia tej stacji. Rząd wykupuje różne media po to, żeby go nie krytykować <clears throat> i po to, żeby uniknąć kontroli dziennikarskiej. Czyli jeden z elementów najważniejszych to jest właśnie sfera mediów, wolne media. Drugi element, który powinien być standardem europejskim, który automatycznie uruchamia pewne działania ze strony Unii Europejskiej, które blokują rządowi krajowemu możliwość na przykład złamania wymiaru sprawiedliwości. Bez praworządności kraj nie może być demokratyczny. I oczywiście jest jeszcze trzeci element, to jest sam mechanizm wyborczy, czyli zapewnienie, że dany kraj ma rzeczywistą demokrację. Pegasus w Polsce był tym metanem. Wskazywał na to, że istnieje zagrożenie. To, co powiedziała pani prokurator Wrzosek o tym poczuciu odarcia, swojego odarcia i odarcia najbliższych, z intymności związanej z godnością człowieka. To poczucie odarcia jest przejmujące, jeżeli ma się świadomość, że przez wiele miesięcy nieuprawniona osoba w sposób nielegalny, z motywów politycznych śledziła nasze życie, próbowała coś znaleźć, grzebała w mailach, grzebała w SMS-ach. To jest naprawdę dojmujące uczucie, ale to nie chodzi o kwestię odczucia ofiar. To jest sprawa generalna, bo jeżeli w każdym kraju zniszczy się tych kilkadziesiąt osób, które kształtują właśnie postawy prawników, adwokatów, prokuratorów, sędziów, opozycję, jeżeli się ich zniszczy, to można doprowadzić do sytuacji, w której kraj jest przeciwny władzy, ale nie ma instrumentów, bo nie ma ludzi, którzy są w stanie tej władzy się przeciwstawić i ją obalić. W Polsce na szczęście to się nie stało. Na szczęście mamy budującą się opozycję, która zmierza do przejęcia władzy i to przejęcie władzy również doprowadzi do wyjaśnienia tej kwestii, tego metanu, który zagrażał kanarkowi, czyli Pegasusa. Myślę, że dokładnie wypełniłem czas, który mi dał pan przewodniczący. 10 minut minęło. Dziękuję bardzo.